Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj środa, więc czas na coś bezglutenowego lub wegańskiego. Dzisiaj mam dla Was świetny przepis na zdrowe, rozgrzewające i pyszne śniadanie lub deser. Jest to bezglutenowa pieczona owsianka ze śliwkami. Jest to nie tylko szybki i prosty przepis, ale też sposób na wykorzystanie sezonowych śliwek, soczystych, słodkich i lekko kwaskowatych. Połączone z aromatycznymi przyprawami, orzechami i kremową konsystencją owsianki tworzą coś absolutnie wyjątkowego. Bez glutenu, bez białego cukru, pełna błonnika i dobrego smaku. Ta owsianka może być śniadaniem, które przygotujesz wieczorem i upieczesz rano, lub zdrowym deserem dla dzieci i dorosłych. A teraz zapraszam do oglądania. Do jej przygotowania będą nam potrzebne dwie szklanki płatków bezglutenowych owsianych, mogą być górskie lub zwykłe, 1,5 szklanki mleka roślinnego, może być migdałowe, owsiane lub kokosowe, szklanka o pojemności 250 ml, jedno jajko, dwie łyżki miodu, syropu klonowego lub daktylowego, jedna łyżeczka cynamonu, pół łyżeczki imbiru, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 8 śliwek, garść dowolnych orzechów oraz łyżka masła do posmarowania formy. Bierzemy średniej wielkości miskę, wsypujemy do niej płatki owsiane, dodajemy cynamon, proszek do pieczenia oraz imbir. Mieszamy. Do drugiej miski wlewamy mleko. Dodajemy miód oraz wbijamy jajko. Mieszamy. Mokre składniki wlewamy do suchych. Mieszamy. Umyte i osuszone śliwki kroimy na ćwiartki.
Orzechy kruszymy na mniejsze kawałki. Najlepiej przesypać je do woreczka strunowego i rozkruszyć wałkiem. Śliwki oraz orzechy przekładamy do płatków. Delikatnie mieszamy. Formę do zapiekania o wymiarach 20 na 20 cm smarujemy masłem i przekładamy masę owsiankową. Wyrównujemy i wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na środkową półkę na około 40 minut. Pieczona owsianka gotowa. Jest chrupiąca z wierzchu i mięciutka w środku. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.